Cześć kochani, witam Was w kolejnym daily vlogu. Zbieram się do pracy, jest godzina 5:10. Piję kawę i wyjeżdżam. Spinaczka na włosy, żeby lepiej było jechać. Ja teraz jadę do Biedronki po śniadanko. Ostatnio sobie pofolgowałam. Koleżanki przyniosły mi 4 opakowania ciastek. A już nie jadłam słodyczy z 1,5 miesiąca w ogóle. I tak sobie skubnęłam. I tego też dnia Basi pokazałam rolkę taką, gdzie w pierwszej części stoję z takim bębenkiem moim <laughs> odstającym, a w drugiej części stoję ubrana w sukienkę i ten bębenek znika. I Basia się śmiała, że teraz, Marta, to ty możesz bez żadnych wyrzutów sumienia jeść te ciastka. W sensie, wiecie, że taka modelka jest na wagę złota. Oj, kto pamięta te czasy, gdy rowerkiem jeździłam po 20 km, aby zrobić zakupy w supermarkecie. Wtedy jeszcze myślałam, że prawo jazdy nie jest dla mnie, że trzeba mieć tak ogromną koncentrację na tak wielu rzeczach dookoła. A dziś siadam za kółko z uśmiechem na twarzy i poważnie, kocham to. I tak bardzo żałuję, że mam tak malutkie i krótkie odcinki z domu do pracy, z pracy do domu. I tak bardzo cieszę się, że zmotywowałam tak wiele osób do tego, aby zrobić ten pierwszy krok i zapisać się na kurs prawa jazdy. Teraz dostaję od Was wiadomości z podziękowaniem, że dziękujecie mi, że pokazałam swoją drogę, a teraz Wy sami możecie jeździć ukochanym samochodem. Zakupy zrobione. Kupiłam piękne filiżanki, kubki do salonu, takie, które będą pięknie pasować. A teraz, moi drodzy, pytanie. Wybieramy łatwiejszą opcję, czy trudniejszą do wyjechania? Także jedziemy w miejsce, gdzie zawsze gaśnie mi samochód. Skrzyżowanie, którego nienawidzę, bo pozornie może Wam się wydawać spoko, ale tak naprawdę nie jest spoko, bo światła.
Bo tutaj jest spora górka po prostu, nie? Nienawidzę tego skrzyżowania, zawsze mi tu gaśnie. Jedzie coś i skręca. Boże, boję się, że nie wyjadę. Matko kochana, już mi się zaczynają nogi trząść. Dawaj koleś, bo tam zdążę przed tamtym. Dawaj koleś. No pięknie, dałam radę. Ha! Dla siebie to ja już jestem wygrana. Pierwsze, od czego zacznę, to pójdę wysłać te paczki. Mam nadzieję, że mi je przyjmą, bo problem jest taki, że kurier przyjeżdża o tej godzinie, kiedy nas nie ma, więc my musimy te paczki oddawać do punktów i tak już w sobotę część zaniosłam, w piątek też i jeszcze jest część do spakowania, tylko mi się skończył papier do kasy fiskalnej. Część paczek wysłana, <laughs> teraz druga część. I jeszcze mam tutaj kilka paczek, których muszę wydrukować nowe etykiety, bo nie chcą wejść do paczkomatu. Już oddałam paczki i są takie punkty, gdzie zawsze krzywo na nas patrzą, a są takie punkty, gdzie panie są uśmiechnięte i nie mają <laughs> pretensji, że oddajemy u nich paczki. No ale problem leży w tym, że kurier zazwyczaj przyjeżdża wtedy, kiedy nas nie ma, więc my te paczki musimy oddawać do punktów. Takie różowe kubeczki. One myślę, że tutaj pasują idealnie. Było akurat 4 sztuki, to wzięłam 4 sztuki, a teraz przydałoby się też ogólnie umyć naczynia. Jestem turbo głodna. Zobaczymy, co to jest za hummus z tą kaszą. Powiem Wam, że teraz, nie wiem, czy Wy też tak macie, możecie się wypowiedzieć, jak tak sobie pofolgowałam, oj tak z tydzień sobie pofolgowałam i od razu widzę, wiecie, różnicę, tutaj taka gdzieś bombę, o tutaj mam, czuję, że mam bombę znowu pod skórą, tak jak kiedyś miałam. Stan skóry się pogorszył od razu, jakiś tam nabiał był, słodycze, no to wiadomo, w słodyczach jest nabiał, a ja nabiału nie mogę. No i właśnie, teraz jest godzina 7 rano, a ja się czuję turbo głodna, gdzie zazwyczaj nie byłam głodna o tej godzinie. I mnie już się, żebym ten cukier jadła. <laughs> A te kubeczki widzę, że są z Home and You. Co prawda nigdy nie robiłam tam zakupów, ale chyba sklep jest taki spoko. Ale kubki naprawdę mega ciężkie. Za 24 zł w Biedrze. Także polecam, lećcie. Były jeszcze białe chyba i czarne. Chyba za szybko pochwaliłam tą sałatkę, bo teraz mnie bardzo mdli i boję się, że wyląduję w toalecie. Nie wiem, może czy była za ciężka? No ale ja jestem przyzwyczajona w zasadzie do humusu, do ciecierzycy. Jem to od lat, więc nie wiem.
I co teraz robię? Robię sobie obliczenia, bo w tym prawdopodobnie dzisiaj, a w ogóle to jest takie skomplikowane. Wchodzę na VAT, więc muszę sobie kwotę co do po prostu złotówki wyliczyć, które dane zamówienie jest już na VAT-ie i które dane zamówienie musi być już owatowane. Więc ja teraz siedzę, liczę sobie, <laughs> podliczam każde jedno zamówienie po kolei, żeby wyłapać, bo wtedy muszę zadzwonić do faceta, tak go nazwałam, <laughs> tak go zapisałam w telefonie, facet od kasy fiskalnej. I musimy tutaj zmienić ustawienia, aby tutaj paragony wychodziły już owatowane. I lecę wysłać kolejne paczuszki. Kupiłam tutaj obok u pani w Pasmanterii, dobrze mówię Pasmanteria? Kilka zamków. Zamki również zamówiłam do spódniczek i zobaczyłam taki piękny materiał. Śliczny jest. Będą z niego piękne świąteczne gumeczki. Umyłam twarz i miałam się ogarnąć, bo mam dzisiaj zrobić zdjęcia pięknego płaszcza, który dzisiaj jeszcze pojawi się na stronie. Ale nie wzięłam kosmetyczki. <laughs> Także poradzę sobie z tym, z czym mam. Mam jakąś pomadkę w płynie. W zasadzie to jest taki olejek nawilżający, trochę koloryzujący. Mam konturówkę. No i przydałoby się też zadbać o twarz. Uwielbiam używać olejankę rumiana, ponieważ ona świetnie mi się sprawdziła, gdy miałam taki zaawansowany trądzik na twarzy. I po używaniu tej olejanki już dosłownie po 3 dniach było widać różnicę, po tygodniu było widać bardzo dużą różnicę. A że teraz nie trzymałam tej diety i tutaj czuję, że coś mi zaczyna wychodzić, także wjeżdża ta olejanka rumiana od Tyma Herbs. Bardzo Wam polecam. Z moim kodem Zwyczajna Kobieta macie zniżkę 15% na zakupy u Tyma Herbs. To jest cudeńko. I ostatnio też dostałam od nich ziołbun róża. To jest olejek do twarzy, do ciała. Tyma Herbs ma laboratorium, swoje laboratorium na Podkarpaciu i oni sami tworzą czy olejki eteryczne, czy właśnie olejki różane z płatków róży i to pachnie Cudownie. Po prostu nie trzeba perfum. Wystarczy nalać sobie odrobinkę tego olejku. O, pochlapałam na rękę. W te kluczowe miejsca, wiecie, i no po prostu pachnie cudownie. Malowałam usta, założyłam okulary, założyłam sukienkę, którą dostałam kiedyś od mamy. I to jest XS i się zmieściłam w XS. Wow! I założyłam na siebie płaszcz. Tak się prezentuje, jest przepiękny w kolorze czekoladowym i robi piękną talię. Jeżeli chodzi o moją matę samogojącą, to bezmiennie czyszczę ją moją rękawicą Rejpatcha, tak jak wszystko, tak jak szyby, blaty, wszystko można nią wyczyścić. I przemywam sobie, ponieważ zaraz będę wycinać materiał, moją szanelkę na spódniczki. A tutaj użyłam sobie samą wodę i doczyszczę wszystko. No ale na pewno nie wyciągnę nią tutaj tego materiału, który się wgryzł do środka przy wycinaniu okrągłym nożem. Rozkładam materiał i ogólnie powiem Wam, że czuję taką bardzo dużą odpowiedzialność. I się zastanawiam, jak to wyciąć, ale chyba w tą stronę będę ciąć. Od razu podwójnie. A gdy wycinam, kładę sobie na wykrój ciężarek, no i tnę. Do zwykłej maszyny wzięłam sobie takie różowiutkie, urocze nitki. Myślę, że będą pasować idealnie, a do overlocka ciemniejsze, tego i tak nie będzie widać, a w zasadzie będzie fajny efekt. Ale najpierw zabezpieczę sobie overlocka, w zasadzie nitki, żeby one po prostu nie uciekły przy nawlekaniu. Powiem Wam, co zauważyłam. Mamy takie czasy, że zwykła osoba robi grafikę i pracuje jako grafik na przykład komputerowy, nie mając, wiecie, nie będąc po szkole, tak, grafika komputerowego. A znów na przykład grafik komputerowy po szkole, nie wiem, wstydzi się otworzyć bardziej, żeby iść dalej przed siebie, tak wiecie, pokazać swoje dzieła światu, czy na przykład Wiele osób jest doświadczonymi krawcowymi, chowa swoje rzeczy, które szyje, nie pokazuje światu, nie chce się tym dzielić, może się wstydzi. I są osoby na przykład takie jak ja, które nie są krawcowymi, ale szyją z pasji i dzielą się z tym ze światem. Czy też nie jestem malarką, a malowałam i dzieliłam się z tym ze światem. Choć na początku te moje obrazy wcale nie były piękne i <laughs> pokazywałam Wam, wiecie, te wszystkie kroki po kolei, jakie tworzę od tych obrazów, co wyglądały jak dziecięce, namalowane przez dziecko, po to już takie bardziej profesjonalne. Ale co Wam chciałam powiedzieć? No już po prostu nie można się bać. A krytyka pojawi się zawsze. Gdy malowałam obrazy, na przykład teraz dostaję komentarze. Malowałaś obrazy, to było wspaniałe, wyjątkowe, teraz nie robisz nic wyjątkowego. A gdy malowałam obrazy, osoby będące w branży tak mnie ściągały mnie w dół, cisnęły w dół, mówili, że brzydko, źle to wygląda, to nie tak powinno być. A ja po prostu byłam samoukiem i pokazywałam to, co tworzę światu i byłam z siebie turbo dumna, że doszłam do takiego poziomu. Tak samo teraz szyję, to znów panie krawcowe też u mnie się odzywają. Nie wiem, czy na przykład jest kilka sposobów na szycie gumek. Kilka sposobów. I panie krawcowe piszą, nie, źle szyjesz, to tak się nie szyje, ale jest kilka sposobów. Więc i ogólnie, nie? Czy tak spódniczkę ostatnio uszyłam na próbę, byle jak, tylko żeby zobaczyć, czy fason się zgadza. I nie zgadzały się kraty. I multum dostałam w komentarze również od pań krawcowych, że krata się nie zgadza, że to jest źle. I takie, wiecie, ściąganie, dociskanie w dół. I chcę Wam powiedzieć, że nieważne, co będziecie robić, <laughs> czy się na tym znacie, czy się nie znacie, robicie coś z pasji, zawsze się znajdzie ktoś, kto Was będzie dociskać w dół. I po prostu trzeba się nie bać, trzeba robić to, co się czuje wewnątrz, bo jak płynie coś, co robicie z serca, to to po prostu idzie. Przyszły gwiazdy, no widzę, ale czarne. Ty też jesteś jak taka gwiazda błyszcząca, chodź ściągniemy. Będziecie kolorować, tak?
Mama, to jest na świąt.
To jest świąteczne, tak.
Wow, jakie piękne.
Uwaga. Idziemy. O, podoba ci się?
No.
Idziemy po kolorowanki, żeby dziewczynki się nie nudziły, tak?
Ja mam tą.
Ale kupimy jeszcze jedną. Co mam nagrać?
Mój rysunek.
Rysunek. Pięknie.
Chłopaki, święto i chłopaki. Jestem potkana zginęła, Kiedy my, kiedy Polska.
Tak śpiewacie pięknie.
Wyjaśnienie nam mówi ciągle. Bo jest same takie najpiękniejsze różowiutkie.
Podobają Ci się moje nowe kubki? Tak, mi też.
A to jest mieszkał.
W końcu dzwonię do faceta od kasy fiskalnej, wchodzę na VAT i niczym się nie martwię. Tyle stresu z głowy. Od kilku dni chodziłam w stresie. Kiedy to będzie, kiedy to będzie? W końcu wystawiam fakturę z VAT-em przekraczający limit. Faktura przekraczająca limit. I po prostu z głowy ten VAT, bo już chodziłam i się stresowałam i liczyłam i czekałam. W końcu się to dzieje. Założyłam sobie różowy płaszcz, różową bluzkę miałam pod spodem, spódniczkę, którą uszyłam i ślubne szpilki. I patrzcie, jaką jestem landynkową królową. Nasz lokal wieczorną porą. Zabieram się za szycie drugiej i słuchajcie, zmieniłam sobie ustawienia. I w końcu mi się materiał nie marszczy, bo wcześniej miałam ustawienia na czapki elastyczne i teraz ten szew jest naprawdę fajny i taki, jaki ma być. Ja się już z Wami dzisiaj żegnam. Będę sobie tutaj szyła do 20, później lecę po Honoratę na zajęcia karate. Odebrać ją, później jedziemy po samochód, z naprawy przywieźć. I co? Do spanka.